No, po dwudziestu, słuchajcie, dwóch latach w Londynie trochę się przyzwyczaiłem do tego, że rzeczy działają po prostu, bo muszą działać i tyle. Pewne rzeczy się robi, działają. No i niestety, żeby nie było tak kolorowo, tutaj w Hiszpanii wiele rzeczy gdzieś tam nie działa i tak dalej. No bo nie mogę tylko pisać o samych superlatywach i pozytywach, są również jakieś tam negatywy. No i jednym z nich, i pewnie tych filmów tutaj będzie więcej, jest chociażby to, że zauważyłem kartę, kupiłem akurat w tym przypadku Lebary dla mojego syna. Tam była bardzo dobra oferta, tanio miesięcznie, chyba dziesięć euro i sto giga i tak dalej, jakieś tam cuda. Nieważne, chcieliśmy lokalną kartę. W Anglii normalnie taka karta przede wszystkim jest kupowana normalnie w supermarkecie, bez żadnego imienia, nazwiska, nic się nie podaje, żadnych dokumentów. Tu oczywiście wiem, że w Europie, w Polsce jest to wprowadzone tak, że jest ta kontrola i taką kartę, kiedy zamawia się online, trzeba podać, nie wiem, numer dowodu osobistego, paszportu, numer nie i tak dalej. Więc te rzeczy tutaj gdzieś tam y, wszystkie były podane. Karta przyszła za trzy dni. No ale kartę trzeba aktywować, jest strona, gdzie się aktywuje, tam jest jakiś numer S D G G, coś takiego tam, nie wiem dokładnie jak się nazywa, jest jakiś taki długi numer, który trzeba na stronie wpisać. On oczywiście wyskakuje, że ten numer jest nieprawidłowy, jest jakiś błąd. Kolejnego dnia również to samo, bo myślałem, że to gdzieś w system musi przemielić. No i generalnie karty nie można tak naprawdę aktywować, czyli ona przyszła i w Anglii aktywuje się tak, że się kartę po prostu wkłada i się jej używa i ona już jest aktywna, prawda? A tu gdzieś tam jeszcze jakieś dodatkowe numery trzeba wpisywać. E, oczywiście bezpieczeństwo, jak zwykle. E, natomiast e, no, po czacie gdzieś tam e, przez WhatsAppa z supportem z Lebary wysłali listę trzech najbliższych tutaj według postkodu sklepów. No i wczoraj mówię, dobra, to się przejdę, zobaczę te sklepy. Kurde, powiem wam, że tak, adresy jakieś dostałem, dwa z tych trzech sprawdziłem, to po prostu jakiś mini sklepik, gdzie koleś w ogóle ma na półce jakąś, nie wiem, Lyca Mobile, coś tam, nie mówi w ogóle po angielsku, mówię mu coś aktywacji, mówi, że nie, nie, to się nie aktywuje w ogóle tego. Od razu jakiś taki bardzo podejrzany sklep. Drugi adres w ogóle w pobliżu akurat był, bo bym tak normalnie na piechotę nie szedł. Drugi adres, słuchajcie, nie wiem, zamknięte na trzy spusty w ogóle. Jest niby lokalizacja na Google Maps, sklep prawda nie istnieje, wszystko jest w ogóle zamknięte. Nie wiem w ogóle, co, co to w ogóle jest, nie? I teraz się obawiam, gdzie ja w ogóle tą kartę będę mógł aktywować. Znaczy powiedziałem synowi, że to jest w jego interesie, leży, więc nieraz nie, teraz tam ciśnie tych ludzi przez tego WhatsAppa i tą kartę nie w jakiś sposób aktywują albo ich pieniądze oddają. Nie wiem, nie, dla mnie bardzo dziwne. E, czyli generalnie podawanie tego, e, ca-, cała ta rejestracja, dowody i tak dalej, a potem jeszcze to, że jak karta przychodzi, to e, ona generalnie nie działa i trzeba gdzieś ją aktywować, a to nie działa. Trzeba po jakichś sklepach się tułać, żeby jakiś pan zrobił. Nie wiem tylko jaki, jak ktoś w takim sklepie będzie w stanie to w ogóle aktywować, skoro on prawdopodobnie będzie robił dokładnie to samo. No bo to trzeba wejść na stronę, podać ten numer z tej karty SIM i w ten sposób aktywować. U mnie nie działa, nie wiem dlaczego u niego miałoby działać.